Witajcie na tym kanale. Tu prezentuję, tak jak mówiłem. To jest broń Allegro 4,5 mm. Jak to wiecie. To akurat jesteśmy w moim pokoju. No. Tak wygląda celowanie z lunety. To jest ogólnie łamacz palców, tak jak to mówię. Tu mamy, jakby wam to pokazać. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie, luneta zasłania. Ale tam ogólnie są napisy. O, takie spoko. Dobra. Ogólnie co ja wam mogę pokazać, to że naciąga się ciężko, tu dajemy nabój i do końca, tylko że nie będę przeładowywał do końca, bo no, tu jest, to jest, jakby wam to powiedzieć, tu macie Allegro 4,5 mm. Ja za chwilę przyniosę karabin. No, trochę się różni, jak patrzyłem. To jest akurat paintballówka, bez butli, bo butla na razie jest trochę zepsuta. Bezpieczniki poszły. To akurat jest od lufy, to za chwilę zdejmę. O. Mamy taką. Ona jest ogólnie taka. Łe. No i właśnie zdjęłem lunetę. Teraz weź to, człowieku, przykręć. Jezu. Czekajcie chwilę. Ogólnie jest lżejsza od ogólnie snajperki. Tu mamy przeładowanie, jakby to pokazać. Tu powinna być butla, tam gdzie jest ten wężyk. Tak jak na kolanie jest.
To powinno być tak, czyli teraz jest załadowane. Tu blokadę mamy, ona chyba jest zablokowane teraz. O, jest. To akurat tak idzie. No i butla ogólnie, jak to wiecie, jest przeładowanie, czyli robi, dochodzi tak i ogólnie lekko idzie. O, straszyłem, ten mój telefon zgubił. No. Trochę jest różnicy, jakby wam to powiedzieć, jest różnica wagowa. Tylko jak dołoży się butlę, to jest fajnie, bo mamy prościej do celowania. Tak trochę śmiesznie się celuje. Wiecie? O. No ale ogólnie to strzelać da się. Tu mi trochę, nie wiem, co tu się stało, ale dostałem. No i poszło. To mnie ochroniło, ale tu mamy pojemniczek na te kulki paintballowe. Jeszcze przyniosę pistolet, tak pójdziemy se. I tu mamy pistolecik. No i mam jeszcze shotguna drewnianego, jakby wam to pokazać. Lubię tak popstrykać. Jeszcze mam takiego gnata, to gazówka. Tu jest jedna broń i tu mamy drugą broń. To jest tania wiatrówka, więc to tylko idzie. Bez przeładowania. Ja sobie chcę kupić Glocka 18 i wam pokazać. To jest mój cały arsenał. Ta mi broń się bardzo podoba. Jest bardzo lekka. Polecam wam. A tam ogólnie jest mój chomik. Dajcie znać, jak chcecie mojego chomika zobaczyć. No, cześć. A jeszcze wam co najwyżej pokażę. Tylko przeładuję sobie. Kurde. Nie wiem, ciężko, że się przeładowuje. No dobra, nie chce mi się teraz cięć robić.
Ręce do góry. To jest napad. <laughs> Te GTA. No. Dobra, cześć.